Hej, tutaj Mirage TV. Nareszcie zmobilizowałem się do nagrania trzeciego odcinka Tajemnic Ghost Mastera. Od teraz nie będziecie musieli czytać napisów, tylko słuchać mojego głosu, który, mam nadzieję, przypadnie wam do gustu i nie będziecie błagali z powrotem o napisy. No ale dobra, zaczynamy. Masz jakieś informacje odnośnie tego pola do baseballa? Pole do baseballa miało się pokazać w poziomie Field of Nightmares, który jednak nie został zrealizowany. Field of Nightmares miało się rozgrywać w tej samej lokacji, gdzie była afera z jeźdźcem bez głowy i jak podawałem w odcinku drugim chyba Tajemnic, Smoking Joe chciał, żeby farmerzy wbudowali pole do baseballa. Do teraz nie wiem, jak to miałoby wyglądać. Jako że o samym poziomie jest mało informacji, to równie mało mogę powiedzieć. Jednakże mam kilka sprzecznych informacji, a ja chcąc, aby wszystko co mówię było prawdziwe, to posunąłem się tak daleko, że zdecydowałem się nawet wysłać maila do jednej z osób, która wcześniej miała swój wkład w tworzeniu Ghostmastera. Myślę, że to może się opłacić, jednak na informacje będziecie musieli trochę poczekać. Może jakieś ciekawe błędy, bugi? Jeżeli pociągniesz ten temat, mogę podesłać kilka ciekawych błędów, jakie napotkałem w trakcie rozgrywki. Błędy i bugi to już prawie tradycja Ghostmastera. Nie ma się co dziwić, gra jest stara. Cóż, nie zapomnę, kiedy śmiertelnicy nie chcieli nigdy uciec w nieziemskich podejrzanych, gdy trochę zbyt agresywnie się ich potraktowało. Do innych błędów mogę uznać bieganie w miejscu albo różne rzeczy, gdy tylko zdobyli gaśnicę w ręce. Kiedy śmiertelnik się przebiera w łazience, to przez sekundę jest całkowicie niewidzialny. Pech chciał, że akurat wtedy drgawek użył mocy, nie wiem jak to jest po polsku, po angielsku nazywa się Twister. Śmiertelnik stał się niewidzialny już na całą misję. A co z tym strychem w domu, gdzie były misje ABC i makijaż i latające miotły? Albo domkiem na drzewie, nie pamiętam mapy, chyba zło puka tylko raz. O domku na drzewie będę musiał się dowiedzieć więcej, bo nie wiem o nim nic. Na pewno zostanie wspomniany w tajemnicach numer 4. Strych to według mnie, powtarzam, według mnie, miejsce, które po prostu nie zostało skończone. Nie wiem, czy wiecie o pewnym bugu z kamerą, który pozwala nam ujrzeć zawartość strychu. Należy po prostu przesuwać się w kierunku dachu jak można najbardziej, wiecie, myszką. Potem obrócić kamerę w domu za pomocą przycisków strzałek i starać się poruszać. Kamera przechodzi przez sufit tylko w jednym punkcie, co czyni to nieco kłopotliwym zadaniem, zatem możesz nazwać się szczęściarzem, jeśli temu podołasz. Podobny glitch występuje w misji Straszna Dziura, który pozwalał ujrzeć dom śmiertelników, ale o tym kiedy indziej.
Można by jeszcze powiedzieć coś na temat zabawnych wypowiedzi śmiertelników w polskiej wersji językowej. No, muszę cię rozczarować, bo te zabawne wypowiedzi to nic innego jak język gobbledygook, nie wiem, czy to dobrze powiedziałem, czyli po prostu taki język, który nie ma sensu. Może on wykorzystywać dźwięki, które nie są słowami, albo jakieś formy języka w grach. Więcej informacji o tym w opisie, bo jest tam link z Wikipedii. Warto przeczytać. Na razie zagadka z Zawiejem. No to tak, co mogę powiedzieć? Zawiej jest normalnie uwalniany w poziomie duchołamacza i jest on uwięziony w tym LSD? Nie, to jakoś inaczej było. W każdym razie normalnie jest on uwięziony w więzieniu. Jak to brzmi. Potem, gdy wejdziesz z powrotem do tego poziomu, uwięzionymi duchami będą Hannibal Lecter, Postrzałka i Boski Krzak. Odejdźmy jednak na chwilę od tego poziomu. Załóżmy, że masz misję ABC przerażania i bierzesz Bu, wielonóżkę, drgawka i wibrację. Gdy najedziesz na przekaźnik wnętrza, portret Bu i wielonóżki będzie po bokach zamalowany na zielono, a to znaczy, że ten duch może być tu umieszczony. Nie wiem, czy zwróciłeś na to uwagę, ale tak jest. I to samo tyczy się też uwięzionych duchów. Gdy najedziesz na przekaźnik przejście, to skostnica też będzie po bokach kwadratu zielona. No, wracamy do duchołamaczy. Gdy najedziesz na przekaźnik na zewnątrz, to ten jeden pusty slot będzie zamalowany na zielono. To znaczy, że jeden z duchów może być umieszczony na zewnątrz. A jaki jest jedyny duch, który wam przychodzi do głowy, co może być umieszczony na zewnątrz w tym poziomie? Zawiej. On musi być jakoś związany z tym posterunkiem policji. Osobiście ludzie twierdzą, że Zawiej ma związek z systemem wentylacji albo pokojem, gdzie Hannibal Lecter był wcześniej uwięziony. No cóż, możesz spróbować coś wykombinować. Pytania od was się skończyły, dlatego teraz przejdę do swoich spostrzeżeń i odkryć. Azrael miał na początku występować w misji Magazynek pełen strachu. Grałem w Ghost Master 2 Johna Ferrasa i mogę powiedzieć tylko tyle, że gra jest pełna bugów i niestabilna. Raz możesz wystraszyć wszystkich za jednym zamachem, drugim razem nie ruszysz śmiertelnik, choćbyś umarł. A nie, przecież jako władca duchów już umarłeś. W jednym filmie o nazwie Harvey był chłopiec oraz jego wymyślony przyjaciel Królik o imieniu Harvey. Widzicie skojarzenie z Harriet, czyli angielską nazwą Strach i Sławy? No, to jeszcze nic, to mogłoby się wydawać nieistotne, ale później chłopiec został wysłany do szpitala. A gdzie znajduje się ten chochlik? No, taka ciekawostka.
Fani Ghostmastera nawet raz zorganizowali petycję do firmy, która przejęła prawa do Ghostmastera, o to, żeby zrobili kolejną część gry. No niestety na petycję nie było odzewu, a szkoda. Zastanawialiście się pewnie, skąd ten obrazek się pojawił i kto to. To Boy Wisp, duch, który miał się pojawić w misji z muzeum. Wydawało mi się, że kiedyś już go pokazywałem. W opisie jest link, w którym znajdują się jeszcze inne fotki duchów i postaci, także zachęcam do obejrzenia. Aha, no i przy okazji, dziękuję za to, co zrobiliście pod tajemnicami drugimi, które osiągnęły 21 lajków i ani jednego dislike'a. Tajemnice pierwszy odcinek natomiast mają 415 wyświetleń, 23 lajki, ani jednego dislike'a. Dzięki też za miłe komentarze każdemu, kto napisał jakikolwiek. Tutaj macie pokazane. Mam wielką nadzieję, że ten odcinek też się wam tak spodoba. Uda wam się zdobyć ponad 20 lajków i 200 wyświetleń. Spróbujmy. Dzięki za oglądanie, no i do zobaczenia wkrótce.